Co to jest choroba wieńcowa? No, gdyby tam powiedzmy zdefiniować ją w skrócie, to, to no, można by rzec, że jest to powiedzmy zespół objawów klinicznych doprowadzających do bólu w klatce piersiowej w wyniku niedokrwienia mięśnia sercowego spowodowanej no, zwężeniem tętnicy. Nie zapominajmy jednak nadal o tym, że zanim sięgamy do tych badań, to doświadczony, czy w ogóle no, kardiolog w dużym procencie jest w stanie zróżnicować ten ból na podstawie badania podmiotowego, czyli wywiadu, tak? No badanie, badanie przedmiotowe, czyli osłuchiwanie, może nam pokazać, powiedzmy, jakość tych tonów, ich charakter, czy występują zaburzenia rytmu, szmery, które jak gdyby są pewnymi objawami pośrednimi, mówiącymi o ewentualności istnienia tej choroby. No ale jeżeli mamy wątpliwości albo chce, dążymy do jak gdyby postawienia stuprocentowego rozpoznania, opieramy się na badaniach dodatkowych. Oczywiście, czyli to wygląda tak, że pacjent trafia do lekarza rodzinnego. Lekarz rodzinny albo sobie próbuje z tym sam radzić lub nie. Jeżeli, jeżeli nie, kieruje do nas, no my powiedzmy zajmujemy się tą diagnostyką. Badanie E K G, o którym słyszeliśmy wszyscy i często wierzymy w nie bardzo mocno, ona jednak ma niezbyt dużą siłę diagnostyczną, czyli swoją swoistość i specyficzność. No ona, ona w porywach sięga czterdziestu procent, ale myślę, że czułość i specyficzność tego badania spoczynkowego jest mniejsza, natomiast ją zwiększamy poprzez wykonanie E K G wysiłkowego. Tak? To jest, to jest jedna rzecz, czyli próba wysiłkowa wypada dodatnio, to już mamy, o ile pamiętam, prawie dziewięćdziesiąt procent swoistości tego badania, czy specyficzności. I to ta dodatnia próba pozwala nam albo nakazuje nam wręcz kierować pacjenta na, tak przynajmniej działam dotychczas, na badanie koronarograficzne, które jest badaniem w pewnym sensie, choć nie do końca rozstrzygającym o dalszym postępowaniu. Badanie koronarograficzne, czyli to polegające na podaniu kontrastu i za, zakontrastowaniu, uwidocznieniu tętnic wieńcowych, uwidocznienia zwężenia, w którym ono jest, no i dalej, jak już tu wszyscy słyszeli, zapewne e, wykonanie angioplastyki, czy tak zwanego dalej stentowania, czy założenia, założenia stentów. Są również inne techniki leczenia zwężenia czy usunięcia blaszki miażdżycowej, ale myślę, że to już jak gdyby troszeczkę szersza, szersza sprawa. No a tak postępujemy najczęściej w sposób taki codzienny, rutynowy, tak? W, Z jednej strony współpracując z lekarzem rodzinnym, a dru- z drugim z oddziałem kardiologii, najczęściej tutaj oddziałem w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym, oddziałem kardiologii i tam pracownią hemodynamiczną, czy pododdziałem hemodynamiki. Współpracuje nam się dobrze i tutaj mamy określony tor postępowania, czy współpracy, wymiany informacji i kwalifikacji tych chorych i to wygląda no, moim zdaniem bardzo dobrze. Ktoś policzył te wszystkie czynniki, ich jest podobno ponad aż dwieście, łącznie z twardością wody, która też ma swoje znaczenie. Natomiast kierujemy się w takiej codziennej praktyce podstawowymi czynnikami ryzyka i na nie uczulamy pacjentów, którzy do nas przychodzą. A więc jest to nadciśnienie tętnicze, jest to podwyższony poziom cholesterolu, czy w ogóle dyslipidemia, zaburzenia lipidowe, czyli również i, i cholesterolu i triglicerydów, i frakcji, i pewne zaburzenia frakcji cholesterolowych. A oczywiście to już po rozbiorze w gabinecie lekarza. Jest to palenie papierosów. Jest to podwyższony poziom kwasu moczowego. Jest to w efekcie cukrzyca, tak? A cukrzyca wiąże się z otyłością, z otyłością wiąże się hyperlipidemia, dyslipidemia. I są to główne czynniki, w obrębie których staram się koncentrować. Ruch, jak ktoś powiedział swego czasu, jest najlepszym lekarstwem. Jest to najlepszy lek kardiologiczny, ruch. Jeżeli chcemy komuś zrobić krzywdę, to nie połóżmy go do łóżka i nie pozwólmy mu wstawać. Wtedy, wtedy będzie miał on po pewnym okresie ogromną krzywdę i pewne kłopoty ze strony układu sercowo-naczyniowego.